Kiedy któregoś ranka w tamtym tygodniu obudziłam się, przypomniała mi się pewna historia. Cała ze szczegółami przewinęła mi się w głowie, właściwie zanim jeszcze na dobre otworzyłam moje oczy. Pomyślałam, że są pewne podobieństwa między tą historią a czasem, który przeżywamy teraz, czasem pandemii. Tą historię dobrze znacie. Jest ona zapisana we wszystkich Ewangeliach, a opowiada o tej sytuacji, kiedy Pan Jezus razem ze swoimi uczniami i z kilkutysięcznym tłumem byli na pustyni. Oczywiście pustynia zawsze nam się kojarzy z takim miejscem yy, braku, miejscem potrzeby, miejscem deficytu. I rzeczywiście ten tłum wtedy też stał w obliczu yy, no, głodu. Byli, byli wszyscy, wszyscy w potrzebie, żeby coś zjeść. I uczniowie mieli takie naturalne rozwiązanie i mieli taki pomysł też dla Pana Jezusa. Przyszli z tym do Niego i powiedzieli, żeby rozesłał ten tłum, żeby zakupowali sobie czegoś do jedzenia w okolicznych wioskach. Ale Pan Jezus chciał zrobić coś innego i zwrócił się do nich, zwrócił się do swoich uczniów i ja to rozumiem, że dzisiaj zwraca się do nas, do Jego naśladowców i powiedział do nich: wy ich nakarmcie. Yy, oczywiście uczniowie mogli spojrzeć po sobie, no ale co my mamy, my nic nie mamy, to taki wielki tłum, jak, jak, jak w ogóle możemy to zrobić? I wtedy Pan Jezus im kazał przynieść cokolwiek mają, co, to co mają po prostu do jedzenia. I wszystko, co byli w stanie uzbierać, to było pięć chlebów i dwie ryby. I to, co Pan Jezus z tym zrobił, naprawdę mocno przemawia, przemawia do mojego serca. Podniósł to do nieba, podniósł to do Ojca, pobłogosławił, dziękował za to, a potem rozdawał swoim uczniom, tak jak znacie z tej historii, a oni rozdawali ludziom i wszyscy się najedli i jeszcze zostało zebranych kilkanaście koszy. Ta historia mówi mi i postawa Pana Jezusa w tej historii mówi mi, że Jezus chce, żeby ludzie zobaczyli wielką Bożą miłość i Jego troskę i Jego chęć zaspokojenia naszych potrzeb, nawet w sposób nadprzyrodzony, nawet w sposób nadnaturalny. Że Pan Jezus był gotowy i wiedział, że Ojciec jest gotowy, żeby to zrobić, ale chciał właśnie do tego użyć uczniów z tym, co mieli. To, co mieli, nie było spektakularne, to nie było w żaden sposób imponujące, ale to było, to wystarczyło. Oczywiście oni byli przytłoczeni tym małością tego, co posiadali, ale to nie przytłaczało Pana Jezusa.
Zobaczyłam, że kiedy my przyjdziemy do Pana Jezusa, kiedy damy Mu do dyspozycji cokolwiek mamy, to co mamy, to kim jesteśmy, to czym dysponujemy, jeśli oddamy to szczerze wszystko Jemu, kiedy podniesiemy to do Ojca i z dziękczynieniem pobłogosławimy, On tego użyje, On jest w stanie zrobić z tego bardzo wiele, zaspokoić tą potrzebę, jaka jest. Oczywiście to nie tylko potrzeba jedzenia, to nie tylko potrzeba materialna, to wierzę jest prawdziwe także w każdej innej potrzebie, nawet w takiej potrzebie społecznej, w potrzebie towarzyskiej. Kiedy damy Ojcu to, co mamy, podnosząc to do nieba, błogosławiąc i dziękując za to, co mamy, On jest w stanie okazać nam swoją miłość, swoją wszechmoc, swoje niezwykłe zaopatrzenie. Jest gotowy to zrobić. A do tego jeszcze, przypominając sobie tą historię wtedy, ten, tego poranka, przypomniałam sobie też obietnicę, o której powiedział kiedyś prorok Izajasz w jego księdze w czterdziestym trzecim rozdziale, gdzie powiedział: oto czynię rzecz nową, czynię drogę na pustyni i rzeki na pustkowiu. Już to przygotowuję. Czy tego nie spostrzegacie? W jaki sposób te słowa mocno przemówiły do mnie właśnie w tym okresie, że Bóg jest gotowy i już przygotowuje drogi na pustyni, rzeki na pustkowiu. On ma zaopatrzenie, On ma wszystko to, co jest potrzebne. Naszą rzeczą jest zwrócić się do Niego, zaufać Jemu. Wierzę, że możemy oglądać Jego wielką miłość w tym czasie i w czasie nadchodzącym, kiedy będziemy szli za wskazówkami Pana Jezusa.